No widzowie, dzisiaj pikniemy sobie gierę Bibi. Jestem z moim przyjacielem Frankiem, gramy sobie w Brawl Stars. Mamy teraz lasta o 900 pucharków. Moim celem jest wbicie 1000. Możecie być pewni, że to zrobię. Dobijecie 50 sub, to wrzucam odcinek, jak gram Bibi na 1000 pucharów. Okej, kruczek, kruczek, kruczek i nie ma oponenta. Dobra, Bibi jest bardzo skillową postacią, ale nadaje się na tą mapę. Mój kolega też. To tam, czemu ten Edgar sobie ulta zmisował? Wytyfy. Jeszcze nie umiem robić tego triku z podwójną bańką, ale się nauczę. Uwierzcie mi, że się nauczę. Dobrze. Colt i Edgar są dosyć agresywni z tego, co widzę. Colt tutaj próbuje coś trafić, ale aj mama jak moja mama, co gra w Brawl Stars. Dobra. Edgarek odrzucony, ale mój przyjaciel pomszczony. Piłka go dojechała na szczęście. A teraz ja dojeżdżam oponenta. Czekam, aż się mój teammate zrespi, żeby też zaliczył te trzy marne cubesy. Dobra. Teraz idziemy po cuby i zaliczone. No i pięknie. Teraz trzeba rozjechać kolejnych oponentów, którzy siedzą sobie, jak widzę, w krzak. Mój kolega Franek co tutaj robi? Dobra. Aha, owczy sobie. No, dla mnie to na plus oczywiście. Kurde, dobrze bije ten. Dobra. Franek tam jest na górze, ja tutaj na dole siedzę. I walę banie. Dobra, walę banie. Walę banie. Dobra. Teraz tego kruczka tylko jakby dojechać. Dobra, on tu za chwilę powinien dednąć. I co? I zwiewa ultem. Dobra, pyk i nie ma. Dobra. No i jak widzicie, mam 900 puch na Bibi. I subskrypcję i lajka, lecimy po 50 sub. Chcę mieć creator.